Witam wszystkich, nazywam się Anna Ellis i w tym filmie chcę podzielić się moimi doświadczeniami za pomocą Urinol Pro w ciągu miesiąca i mam nadzieję, że pomoże Ci to zdecydować, czy warto kupić, czy nie. Po pierwsze, jeśli naprawdę chcesz kupić Urinol Pro, należy bardzo uważać na stronie produktu, ponieważ istnieje wiele inteligentnych facetów w internecie sprzedających kopie i podróbki produktu. A aby Ci pomóc, zostawię oficjalną stronę Urinol Pro poniżej w opisie tego filmu lub w pierwszym komentarzu. Postanowiłem więc kupić suplement Urinol Pro, ponieważ miałem do czynienia z zakażeniem moczu. Ciągłe pragnienie oddawania moczu, trudności w oddawaniu moczu z powodu pieczenia i bólu, nietrzymanie moczu, mocz o ciemnym kolorze i bardzo silnym zapachu. Już czułem się bardzo źle, więc postanowiłem spróbować. I w zasadzie Urinol Pro zawiera wiele witamin, minerałów i innych związków, które służą do eliminacji infekcji dróg moczowych, łagodzi stany zapalne, zwiększa odporność organizmu, poprawia krążenie krwi w narządach miednicy, pomaga w leczeniu drozd i zapalenia pęcherza moczowego. A to znacznie poprawiło moje życie. Biorąc Urinol Pro i było już lepiej w drugim tygodniu stosowania, a w miesiącu udało mi się odzyskać sto procent infekcji moczowej. Byłam bardzo zadowolona i zadowolona z moich wyników. Była to najlepsza inwestycja, jaką dokonałam w moim zdrowiu. Byłem bardzo niezdecydowany co do zakupu Urinol Pro, ale kiedy wszedłem na stronę, zobaczyłem, że ponad dwadzieścia tysięcy osób używało Urinol Pro i wyniki były dość niezwykłe, więc myślałem, że może to działać również dla mnie. To, co naprawdę podobało mi się w Urinol Pro, to to, że jest w stu procentach naturalny i bardzo prosty w użyciu. Po prostu zażywaj jedną kapsułkę dziennie na śniadanie. Prawidłowe stosowanie będzie w stanie pomóc leczyć nietrzymanie moczu, łagodzić ból i pieczenie, eliminując infekcje i normalizując funkcjonowanie trzustki, co poprawia dzień do wykonywania zadań, pracy i zabawy. Przyznaję, że korzyść kosztowa jest bardzo dobra i atrakcyjna, biorąc pod uwagę wysokie koszty leczenia. Spędziłem dużo czasu z tym problemem i skończyło się pozbawieniem się wielu dobrych chwil. Teraz, gdy skończyłam zabieg Urinol Pro, czuję się znacznie lepiej, szczęśliwa i zadowolona z wyników w moim nowym życiu. Urinol Pro jest tak niesamowicie silny i klinicznie udowodniono, że działa niezależnie od wieku, stanu zdrowia lub ciężkości problemu. Tylko ci, którzy przeszli przez niego, wiedzą, jak straszny jest. I bardzo martwiłam się o ten problem. Obudziłem się rano źle. Byłem rozczarowany. Nienawidzę chodzić do lekarza i jestem pewien, że nie miałabym pieniędzy na leczenie lub operację. Ale dzięki Urinol Pro wszystko jest teraz w porządku, a moja rutyna jest znacznie bardziej zrelaksowana. Uważaj na to, co mówią tutaj w internecie o Urinol Pro, mówiąc, że wyniki będą bardzo szybko, gdy w rzeczywistości zależy to od każdego organizmu. Niektórzy ludzie widzą zmiany szybciej, podczas gdy inni mogą potrwać dłużej, aby zobaczyć wyniki. Oznacza to, że nie dzieje się cudem, trzeba zrobić prawidłowe leczenie co najmniej miesiąc, aby mieć wyraziste wyniki. Ale ostrzegam Cię jeszcze raz, być bardzo ostrożnym z oszustów w internecie, którzy próbują sprzedawać podrobione produkty ze zmienionymi formułami, które mogą jeszcze bardziej zaszkodzić zdrowiu. Zostawię oficjalną stronę Urinol Pro poniżej w opisie tego filmu lub w pierwszym komentarzu. Mam nadzieję, że pomogłem z tym filmem, a jeśli pomógł Ci zostawić podoba i podzielić się z kimś, kto chce poprawić swoje zdrowie z naturalnym suplementem,